Dzień dobry, Anna Zdunek, pięćdziesiąt wywiadów na pięćdziesięciolecie Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego. Moim Państwa gościem jest profesor Mariusz Zawodniak, literaturoznawca, wykładowca w Katedrze Dziennikarstwa Nowych Mediów i Komunikacji Społecznej.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Czym jest dla pana praca na uczelni?
Jest spełnianiem się w zawodzie przede wszystkim. Kiedy ponad trzydzieści pięć lat temu już przyjeżdżałem do Bydgoszczy na studia polonistyczne, już wtedy wiedziałem, że chciałem być nauczycielem. Oczywiście nie nauczycielem akademickim, ale nauczycielem języka polskiego. Świadomie wybierałem studia polonistyczne w Bydgoszczy o specjalności nauczycielskiej, bo chciałem tego przedmiotu w szkole nauczać. Oczywiście wtedy nie przypuszczałem, że to będzie początek mojej przygody także akademickiej. Na trzecim, czwartym roku okazało się, że można zamarzyć i pomyśleć o stażu asystenckim, który mogłem już realizować w trakcie studiów, po ukończeniu czwartego roku studiów. Taką propozycję otrzymałem od ówczesnych władz wydziału i kierownictwa polonistyki bydgoskiej i z takiej oferty oczywiście skorzystałem. I jeszcze pod koniec lat osiemdziesiątych, jeszcze jako student, student piątego roku, prowadziłem zajęcia na polonistyce ze swoimi młodszymi koleżankami i kolegami. Także realizuję się jako nauczyciel akademicki, jako pracownik naukowo-dydaktyczny już od ponad trzydziestu lat, a licząc lata studiów z uczelnią jestem już związany ponad trzydzieści pięć lat.
No właśnie, osiem lat później, po tym jak został pan zatrudniony na stanowisko asystenta stażysty w Zakładzie Historii i Li- Teorii Literatury, yy, była obrona pracy doktorskiej. dwa tysiące ósmy rok to uzyskanie stopnia doktora habilitowanego. W dwa tysiące dziewiątym został pan mianowany na stanowisko profesora nadzwyczajnego.
Zgadza się.
Jak pan wspomina tę drogę do miejsca, w którym jest pan teraz?
Ojoj, droga, jak <clears throat> sama pani widzi, dosyć długa. Wspominam ją oczywiście bardzo dobrze, bo jest to rodzaj pewnej kariery akademickiej, w której się spełniam na wszystkich kolejnych, jeszcze nie ostatnim, ale na kolejnych szczeblach, stopniach awansu zawodowego, uczelnianego, akademickiego, stanowisko asystenta, adiunkta, profesora nadzwyczajnego, doktorat, habilitacja. To są wszystko etapy, w trakcie których rozwijałem się, pracowałem ze studentami, angażowałem się w życie organizacyjne, administracyjne uczelni, poza dydaktyką, poza pracą naukową. Starałem się także angażować w pracę rozmaitych uczelnianych gremiów, takich jak Rady Wydziału, Senat, Miałem też przyjemność pełnienia rozmaitych funkcji w uczelni, więc to wszystko składało się i złożyło się do chwili obecnej na pewnego rodzaju karierę, w której, czy w ramach której spełniam się jako nauczyciel akademicki, jako pracownik naukowo-dydaktyczny.
Wspomniał pan profesor o tych różnych funkcjach. Dwukrotnie był pan rzecznikiem prasowym uczelni.
O, tak.
Teraz wykłada pan taki przedmiot jak Media Relations i rzecznictwo prasowe. Jak teoria ma się do praktyki? Czy doświadczenie zawodowe pomaga przekazywać wiedzę studentom?
Pomaga, niewątpliwie. <clears throat> Zwłaszcza kiedy można się dzielić doświadczeniem z różnych, by tak rzec, okresów, czy wręcz epok. Yy, zważywszy, że kiedy zaczynałem w dziewięćdziesiątym szóstym roku po raz pierwszy realizować zadania rzecznika prasowego, wówczas asystenta rektora właśnie do spraw kontaktów z mediami, a opowiadam to również dzisiaj studentom w ramach rozmaitych anegdot czy dygresji, to moja <clears throat> praca polegała między innymi na wykonywaniu mnóstwa telefonów, wybieraniu numerów do poszczególnych redakcji i charakterystyczna była fraza: proszę o sygnał faksu. Tak wyglądała praca rzecznika prasowego w dziewięćdziesiątym szóstym, dziewięćdziesiątym siódmym roku.
Dziś jest to nie do pomyślenia.
Dziś jest nie, to nie do pomyślenia. Wtedy miałem do dyspozycji komputer jedynie w roli czy w charakterze maszyny do pisania. Przygotowywałem jakieś podstawowe informacje na temat tego, co dzieje się w uczelni na kartce papieru, po czym wielokrotnie, kilkanaście razy, a niekiedy i kilkadziesiąt razy yy, wykonywałem właśnie tę samą czynność, wykręcałem numery do stacji radiowych, rozmaitych redakcji, prosząc o sygnał faksu, po czym ponownie się z nimi łączyłem, sprawdzając, czy oby na pewno ten faks dotarł, czy też dobrze się y, odbił y, ów tekst. <clears throat> Pamiętam również, że czynnością, której dzisiaj już rzecznicy prasowi w takiej postaci, przynajmniej w takiej formule na pewno nie robią, były popularne wówczas bardzo prasówki. Ta nazwa się zachowała do dzisiaj, ale wówczas to naprawdę oznaczało przegląd prasy, papierowej prasy, robienie z tej prasy wycinków i przygotowywanie panu rektorowi i kolegium rektorskiego, kolegium rektorskiemu skoroszytu z tymi wycinkami. Pamiętam, że ówczesny rektor, profesor Józef Banaszak, niejednokrotnie zabierał taki skoroszyt z wycinkami do domu, przynosił, dzielił się ze mną pewnymi uwagami. Oczywiście to, to, to jest historia. W kolejnej kadencji, czy kiedy po raz kolejny pełniłem tę funkcję już w latach dwutysięcznych, U, u pana rektora profesora Adama Marcinkowskiego rzeczy wyglądały już inaczej. Natomiast dzisiaj, kiedy wracam do tamtych doświadczeń i kiedy dzisiaj rozmawiam ze studentami o rzecznictwie prasowym czy o kontaktach z mediami, to niewątpliwie wykorzystuję uczelnię jako instytucję, jako przykład instytucji, w której można by właśnie takie czy inne zadania wykonywać w ramach tej działalności, nazywam ją najogólniej polityką informacyjną, mając na uwadze zarówno działalność dydaktyczną, czyli oferty studiów, jak i też taką działalność organizacyjną, czy też po prostu kontakty z, z tak zwanym otoczeniem, z rozmaitymi interesariuszami. Także dzisiaj patrzę na uniwersytet jako instytucję, która powinna i ma i prowadzi pewnego rodzaju politykę informacyjną. Natomiast myśląc o tym, jak niegdyś ja tę funkcję realizowałem przy narzędziowni, aparaturze i formach relacji, jakie się wówczas wypracowywało, przedstawiam to, przedkładam to jako pewne przykłady i dzisiaj yy, oczywiście ze studentami mówimy o tym, jakiego rodzaju zmiany w tym obszarze zaistniały, a zaistniały oczywiście kolosalne.
Jest Pan też pomysłodawcą humanistyki drugiej generacji. Skąd pomysł na ten kierunek?
Pomysł na ten kierunek od nazwy poczynając, czyli od humanistyki drugiej generacji, humanistyki dwa zero, zrodził się właśnie w wyniku pewnych doświadczeń, których, których nomen omen wszyscy doświadczaliśmy w Instytucie Filologii Polskiej jako pracownicy polonistyki, kiedy z roku na rok pomniejszała się w pewnym momencie dość drastycznie liczba kandydatów na studia polonistyczne, kiedy zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że w obszarze humanistyki musimy również dokonać pewnych zmian programowych, zmian w ofercie na studia. I któregoś razu po prostu obudziłem się z pomysłem humanistyki drugiej generacji, to znaczy z pomysłem kierunku studiów, który by tradycyjne zasoby humanistyki, tradycyjne wytwory humanistyki, czyli tekst, książkę, narrację, opowieść, sprzymierzył z, tradycy- z nowymi mediami, z nowymi technologiami i spróbował coś wygenerować w tym obszarze. To był rok dwa tysiące jedenasty, dwa tysiące dwunasty, więc wtedy jeszcze przynajmniej w obszarze kształcenia akademickiego nie było sprawą oczywistą czy tak popularną pewne formy kształcenia w zakresie dziennikarstwa internetowego, czy edytorstwa komputerowego, czy mediów społecznościowych. Myśmy rzeczywiście, przynajmniej w tym rejonie, a już na pewno w naszej uczelni, z tym yy, zaczynali.
Powstał więc pomysł kierunku studiów o takiej nazwie humanistyka drugiej generacji i z takimi specjalnościami właśnie jak dziennikarstwo internetowe i social media, jak e-pisarstwo i edytorstwo komputerowe. Wtedy o webwritingu czy copywritingu oczywiście wiedziano, słyszano, mówiono, ale go nie praktykowano, a także nie uczono tego na studiach. Wymyśliliśmy więc studia o profilu praktycznym. Ówczesne zmiany w prawie o szkolnictwie wyższym pozwalały już projektować, czy wręcz nakazywały projektować studia, między innymi o profilu praktycznym, i myśmy tę ścieżkę wybrali. Wówczas też spotkałem w uczelni grono bardzo ciekawych ludzi, pasjonatów wręcz, między innymi pozwolę sobie chociaż to nazwisko wymienić, pana doktora Michała Mochockiego, który zapalił się do, powiedzmy, mojego pomysłu humanistyki drugiej generacji, ale który od razu też przedstawił swój projekt specjalności badania i projektowania gier, który do dzisiaj, mówiąc kolokwialnie, święci triumfy i w kierunku którego chciałbym, i tak się dzieje, rozwija się już nasza humanistyka, potocznie w naszym gronie określana humanistyką grową, bo ta specjalność była przysłowiowym, okazała się przysłowiowym strzałem w dziesiątkę, głównie z powodu zainteresowań młodych ludzi. Nie tylko z powodu tego, że my również jako uczelnia, jako kadra akademicka byliśmy i, i jesteśmy w dalszym ciągu dobrze przygotowani do tego, żeby tę ofertę dydaktyczną realizować, ale głównie dlatego, że ogromnym zainteresowaniem ze strony dziewiętnasto-dwudziestolatków spotkała się ta specjalność. Więc humanistyka drugiej generacji dzisiaj już okrojona do tej specjalności growej, jeśli mogę tak powiedzieć, ma się dobrze, a będzie się miała bodaj jeszcze lepiej, bo na przykład w, w ramach tego kierunku już także studenci uczestniczą w aplikowaniu o, o środki grantowe i już realizowany jest kolejny grant na bardzo poważne sumy yy, dedykowane praktykom yy, dla studentów humanistyki drugiej generacji, a od kolejnego roku akademickiego będziemy mieli cały trzyletni cykl yy, finansowany przez N C B I R jako tak zwane studia dualne. Więc cały cykl trzyletnich licencjackich studiów w zakresie humanistyki growej będzie realizowany wespół z tak zwanymi interesariuszami zewnętrznymi, czyli już z branżami, z branżą gier.
Czyli niewątpliwie kierunek się rozwija i cieszy się dużą popularnością.
Tak.
Czy to był taki pewny strzał w dziesiątkę? Czy uczelnia powinna podążać za rozwojem, za technologią, za tym, co jest na czasie?
Znaczy ja mogę mówić tylko o tym obszarze, <clears throat> w granicach którego, powiedzmy, ja działałem, czy Prowadziłem takie działania organizacyjne. My mieliśmy na Wydziale Humanistycznym w obrębie pewnych dyscyplin humanistycznych niewątpliwie, mówiąc kolokwialnie, pewne kłopoty. One dotyczyły rzecz jasna studentów, liczby studentów, problemów z dydaktyką, z realizacją pensów dla nauczycieli akademickich. Wiedzieliśmy, że musimy w obrębie szeroko pojętej humanistyki czy jakichś interdyscyplinarnych kierunków musimy szukać rozwiązań także w obszarze dydaktyki. Więc jednym z kierunków jest możliwość, kierunków działania, jest możliwość sięgania po studia o profilu praktycznym. Poza studiami o profilu ogólnoakademickim mamy właśnie tę ścieżkę praktyczną. Nam udało się wskazać kierunek w takiej, w ramach takiej ścieżki studiów o profilu praktycznym i to był niewątpliwie i to pozostaje niewątpliwie strzałem w dziesiątkę i nie mam najmniejszych wątpliwości, że humanistyka growa będzie w Bydgoszczy znakomicie się rozwijać i nieraz jeszcze będzie o niej głośno, bo już o naszych studentach, naszych pracownikach, o efektach działań przecież niejednokrotnie można było w mediach słyszeć, czytać i, i myślę, że o tych projektach, które będą realizowane, będzie jeszcze głośno. Takie możliwości są, takie możliwości niewątpliwie dają nowe technologie, nowe media, media społecznościowe. Nikt co do tego nie ma wątpliwości. To, co dzisiaj jest taką istotą działania młodych ludzi, ja nazywam ich takim pokoleniem start-upowców właśnie, to jest, to jest, są czasy i możliwości, kiedy ci młodzi ludzie mogą każdego dnia właśnie z rozmaitymi pomysłami na, na działania, na projekty się po prostu budzić i, i próbować realizować te projekty. Myśmy świadomie do planu studiów włączyli moduły właśnie o takim charakterze projekt, współpraca z interesariuszami. Po to, by studenci świadomie i celowo po prostu wymyślali, testowali i próbowali. I proszę mi wierzyć, spora grupa studentów na kanwie takich projektów, takich start-upów, mówiąc kolokwialnie, wypłynęła spora grupa naszych studentów, idąc na przykład na praktyki, czy realizując te projekty grantowe, pozostawała już i pozostaje w firmach na etatach. Niektóre firmy wręcz, mówiąc kolokwialnie, popodbierały nam tych studentów. Niektórzy studenci nie, nie powracali na, na studia, pozostali w firmach. Więc to się dzieje, mówiąc kolokwialnie, i to się świetnie ma i świetnie zapowiada.
Panie profesorze, zaangażowanie w życie uczelni, wspomniał też pan profesor o bogatej działalności naukowej, no to jest jedno. Rzadko kiedy wspomina się o wysiłku oraz poświęconym czasie. Ile od naukowca wymaga realizacja zawodowych celów i pasji?
Tego się nie da przeliczyć. Dlatego też myślę, że wielu z nas, a może i wszyscy, unikamy na pewno publicznie czy w towarzystwie mówienia o tym, jak wyglądają nasze pensa, nasze obciążenia dydaktyczne, ale też my rozumiemy, ile czasu potrzebujemy na realizację pewnych projektów naukowych, na napisanie artykułu, przygotowanie referatu, na wydanie książki, na uzyskanie stopnia naukowego i to są rzeczy w tym sensie niewymiernie, że tego naprawdę nie da się przeliczyć i obliczyć na godziny, dni, lata. Proszę mi wierzyć, że, że wiele, a w każdej dyscyplinie oczywiście jest jakaś specyfika tego. Dla nas, dla mnie, humanisty, polonisty, historyka literatury to są po prostu nieprzeliczone godziny spędzone na czytaniu, pisaniu, odwiedzaniu bibliotek, archiwów, jeździmy na konferencje, et cetera, et cetera. Więc jest to spory wysiłek, proszę mi wierzyć, no ale to jest oczywiście nasza praca, ten człon pracownika naukowo-dydaktycznego, prawda? Proszę też mi wierzyć, że ta praca daje satysfakcję. Można ją wykonywać i tak ja ją wykonuję z pasją. Dla mnie jest zawodową pasją snucie, by tak rzec, historyczno-literackich opowieści, takich historyczno-literackich narracji, kiedy po lekturze mnóstwa tekstów, opracowań mogę sam spróbować to opowiedzieć jeszcze raz, czy jeszcze inaczej, zaproponować komuś swój punkt widzenia, swój opis, swoją interpretację. Można się tym pasjonować i to jest bardzo ciekawa praca.
A co z pasjami poza uczelnią i co z wolnym czasem?
Mamy wolny czas, to nie ulega kwestii. Kiedyś moją prawdziwą <clears throat> pasją była piłka nożna, a konkretnie sędziowanie. Byłem przez wiele lat, do dzisiaj pozostaję członkiem Polskiego Związku Piłki Nożnej, przez wiele lat byłem czynnym sędzią piłkarskim, potem tak zwanym obserwatorem i to była moja prawdziwa pasja. Również a propos dziennikarstwa, form dziennikarskich, uprawiałem kiedyś właśnie taki felieton piłkarski, pisałem na te tematy. Dzisiaj już tylko kibicuję. Natomiast moją prawdziwą pasją od paru lat i miłością są wnuczęta. Jestem już szczęśliwym dziadkiem.
Ojcem, mam dwoje dzieci, córkę, syna, ale mam już też dwoje wnucząt, wnuczkę i wnuka. I, i od paru już co najmniej miesięcy rozkoszuję się komunikatami ze strony wnusi, która zwraca się do mnie per dziadziusiu. Więc to jest moja prawdziwa pasja na dzisiaj, poza pracą zawodową. Tym się rozkoszuję i nie zamierzam tej pasji zamieniać póki co na inną.
No to życzymy samych wspaniałych chwil z wnukami. E, Dziękuję panie profesorze za uwagę.
Dziękuję również.
Moim i państwa gościem był profesor Mariusz Zawodniak.
Dziękuję bardzo.